Panie i panowie, witam was z Szumim Siemanko Siemanko, dziś są święta 24 grudnia 2020 I takie dwa małe słodziaki chciałyby wam złożyć yy, Wesołych Świąt I yy, co jeszcze chcesz powiedzieć? I Wesołych Świąt i zdrówka. dobrej, smacznej Smacznej kolacji wigilijnej I zdrówka I zdrówka dużo, tak. żeby następne święta były jeszcze fajne... co? Jeszcze fajne... <laughs> jeszcze fajne, ale już kolejne okay. nie <laughs> Bo przed nowym rokiem jeszcze będzie odcinek To nie składamy życzeń jeszcze noworocznych nie? nie, noworocznych nie Świąteczne, okay. dzisiaj są święta Dzisiaj okay. Wigiliopie Więc zjedzcie kolacyjkę z rodzicami, pomóżcie rodzicom A jak już pomożecie rodzicom Zjedzcie kolację, to zapraszamy na serwer <laughs> Tu się świetnie bawić <laughs> Tutaj święta to dopiero są prawdziwe, ja Wam powiem, dopiero naprawdę. Czyli może coś? Opie, coś tu się będzie na pewno działo, nie? Na 100% to się coś będzie działo, Nawet powiem więcej. Są specjalne questy świąteczne, linia poboczna, fabularna, więc zapraszamy cieplutko. Poza tym wszystkim, spędziliśmy, spędziliśmy ostatnio dużo rozmów i dużo koli na temat tego, żeby dopieścić jeszcze bardziej waszą rozgrywkę i zrobić więcej zarąbistych elementów, fajnych smaczków, dopieścić VIPy, VIPy+, rozgrywkę trochę jeszcze tam udoskonalić, bo niektóre rzeczy kulały. Jest grubo, trzeba przyznać. Jest czy grubo. Będzie się działo, także koniecznie. Koniecznie. Spadajcie na Kolejne. serwer po kolacyjce wigilijnej. A ale jeśli nie od razu, nie, ale nie od razu. Jeszcze no to, spadajcie no to, z, do zlewu wszystkie, do zmywarki wszystkie naczynia albo do zlewu i myć. Jak już wszystko ale ogarniecie. Jeśli, to jeśli wtedy... nie, to to jest jedyny dzień, w którym zrozumiemy, że was na serwerze nie będzie. <laughs> jedyny. <laughs> tak. Ale tylko on jedyny. Tylko, ten, tylko w ten dzień. Wresztę dni trzeba być. <laughs> Tak. Więc zapraszamy cię, plutko, ale zapraszając zapraszanie z zaproszeniami, po tym żebyście oczywiście y, śmiało y, z chęcią spędzili czas razem z nami, w Minecraftiku na naszym serwerku. No to jednak mimo wszystko ten film nagrywamy po to, żeby on złożyć wszystkiego najlepszego i szczęśliwego, szczęśliwego, ś... nie nowego roku. Nie mogę żyć. szczęśliwego jajka. Szczęśliwego jajka. Nie no, życzymy wesołych świąt, po prostu tyle. Jest to krótki odcinek, bo dzisiaj nie mam serca zajmować wam więcej czasu, bo uważam, że dzisiaj jest ważny dzień. Rok temu też zresztą nagrałem bardzo krótki filmik z Minecrafta, bo, bo to nie jest dzień, kiedy, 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 kiedy jest tego czasu dużo. Ale jak już się znajdzie, to wiecie co robić przynajmniej. Tak czy siak, yy, mamy nadzieję, że, że w zdrówku, w szczęściu i z najbliższymi spędzicie te święta! Także no. wesołych świąt! Wesołych świąt wszystkim życzymy! Wesołych świąt! Idźcie pomagać te, te, te naczynia tam szykować wszystkie, no ten stół przygotować, wszystko porobić, no, no. A potem do zmywarki wszystko, albo myć w tym zlewie. No, ja się dowiem, o się dowiem. Patrzcie, mam dla was na święta kwiatka. A ja też coś chcę dać na święta. Coś, coś przygotuję, poczekaj, poczekaj ja coś przygotuję, Szymon, poczekaj, ja coś przygotuję, poczekaj, Szymon, poczekaj, Szymon, ja to gdzieś mam, poczekaj, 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 o, wiem, co ci dam, popatrz, patrz, co damy na święta ludziom, popatrz, pa, o. <śmiech> Pufferfish. <śmiech> Rozdębka! Rozdymka. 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 O, racji, wypuścimy rozdymkę. ją, z racji, że są święta, wypuścimy ją, będzie miała drugie życie. Ona chyba nie żyje. No a skąd ty to wiesz, może co? E! płyny! Nie, nie tak, nie tak. Pufferfish. Pufferfish. Puff. Puff! Jest fish. Puff! Jest fish Puff! Puff! Ja chcę kwiatka posadzić, tylko nie mam gdzie. Opa, tutaj. Tu, tu, tu. O, ładny. Bardzo ładny. Takie ja Niebieski. takie posadzę jakie tu posadzę. Ja wszędzie już takie posadziłem zabato. Tu jest, popatrz tam dalej. Tu też są. O. To są niebieskie orchidee. Mhm, patrz tu. I dzień. dzień dobry moi drodzy. kołych świąt. Wesołych świąt, nie przedłużając, wesołych świąt, jeszcze raz Wesoły świąt, zdrówka, szczęścia i bądźcie z wszystkimi najbliższymi dla Was najważniejszymi, bo to jest ważny czas. Trzymajcie się i do jutra, jutro już będzie pełny odcinek, obiecuję. <grybuj> Trzymajcie się, cześć.